Cześć, witam Was z kanału Karol w lesie. Wybrałem się na nasze miejsce borowikowe po powrocie z Litwy i znalazłem trzy piękne borowiki szlachetne. Już Wam je pokazuję. Tu jest jeden. Tam może dostrzegacie, rośnie taki duży, gigantyczny drugi. Krę- wykręcimy sobie tego pierwszego tutaj. Już. O, piękny, słuchajcie, tylko ale on w tej ziemi tkwi. Nie wiem, czy go, słuchajcie, wykręcę. O kurde, słuchajcie. O, wyszedł, zobaczcie, jaki piękny borowiczek. Patrzcie. O nie, słuchajcie, zobaczcie, on mi się rozerwał tutaj. Niestety. Zostawiamy go i idziemy po tego drugiego. No. Tutaj rośnie. O. Taki, tak, taki jest. Gigantyczny, słuchajcie, zobaczcie. Moja ręka, a jego kapelusz. Wykręcamy sobie go. O. O. Piękny, duży, dorodny prawdziwek. Odłożymy go, chodźcie, idziemy. Jeszcze wam jednego pokażę, bo jeszcze jeden tam widziałem. U. Słuchajcie, naprawdę piękne prawdziwki. Naprawdę piękne. Bardzo mi się podobają. Tutaj kładę i idę do następnego. Zaraz wam go pokażę. Tutaj rośnie taki piękny borowiczek. O, słuchajcie, ten jest naprawdę piękny. Zobaczcie, jaki piękny prawdziwek. Takiego naprawdę chciałem spotkać. To do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!